Nazywam się Dawid Białecki, jestem studentem geoinformacji środowiskowej na Wydziale Nauk o Ziemi. Ta pasja zaczęła się dziesięć lat temu w szkole podstawowej. Po prostu zapisałem się na zajęcia z W F u dodatkowe i tak się zaczęło. Przede wszystkim we wspinaniu bardzo ważną rolę odgrywa głowa. Nie możemy się bać wysokości, myśleć o tym, o niebezpieczeństwach, które mogą nas spotkać, czy w górach wysokich, czy w skałkach. Po prostu trzeba robić swoje. W tej chwili, jeśli wspinamy się dużo w skałkach, to w tygodniu jestem dwa razy na ścianie, trzy godziny. No i weekendy w skałkach, cały dzień. Nie jest tak cały czas w skałce, w skałce, że jest cały czas trudno, tylko są miejsca, gdzie można sobie odpocząć, troszeczkę się wyciszyć, przemyśleć kolejne jakby ruchy, chwyty, które nas spotykają i właśnie troszeczkę głowę zrelaksować. Najbardziej lubię jeździć do Podlesic na Jurę Krakowsko-Częstochowską. Polski wapień, polska jura, polska przyroda i piękna pogoda i wszystko.